Hej, ja tutaj Mantty. Czekam dzisiaj na moją przyjaciółkę. A jak coś, to ten film nie będzie normalny. Ten film na serio nie będzie normalny. Mhm. To nie jest normalny dzień. To jest znowu coś głupiego, nie no. <laughs> Zawsze mam normalne dni. Ale dzisiaj coś będzie innego. Nie, że siedzę na byle czym, na chodniku. Nie udaję bezdomnej, to nie jest Clochard Challenge, ale zobaczycie, jak bananowa dojdzie. Właśnie weszła z hukiem.
Hello. Jak coś, to ja tu nie mieszkam. Ja, my się tu chciały, miałyśmy tylko spotkać, to tyle.
Hmm. No, czyli moja koleżanka przyszła.
Naprawdę.
Z balonem! Wiem, czemu z hukiem weszłaś.
Znalazłam go normalnie.
Możesz go przebić.
Zgniotek.
Zgniotek.
Mam taki w domu. Lubię i sobie go zatrzymam, bo ja je kolekcjonuję. Bo ja z nich robię gniotki. Znaczy w sumie to jest już gniotek, bo patrzcie, go się nie da przebić.
No, gniotek z naszej klasy.
Go się nie da przebić, słuchajcie. A w ogóle to hej.
Potrzymasz za chwilę telefon, zatańczę do kamery. Uwaga, robię taniec. Uwaga, robię taniec do kamery. Więc no, dobry, dobry scenariusz, okej. Dobry scenariusz.
O, to jest...
Dobra, już koniec klaunowania.
Co ja zrobiłam z tym balonem? Puściłam z niego jakby...
Jaku, puściłaś wodę z kibla.
Przebiłam!
Puściłaś wodę z kibla.
Ej, da się go przebić?
Ej, czekaj, wait a moment. Nie wiedziałam, że tu można usiąść sobie w oknie. Normalnie.
O, w piwnicy pewnie.
W piwnicy.
Ej, da się ten gniotek przebić?
Dzieci w piwnicy.
Czy tylko mojego nie da się przebić? Ej, pa! Spuściłam z niego całe powietrze.
U mnie.
Nie.
U nas, ten. U mnie.
Co to jest bezużyteczne? Nara! Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
U nas w szkole ciągle gadają o dzieciach w piwnicy.
Nie masz gumki, włosów.
Wiecie, jaka w ogóle moja klasa jest porąbana?
Nasz. Au!
Jaka Masza?
No Masza z... Masza z mojej klasy.
Aha. Masza z Ukrainy.
No, ona ten jest w mojej klasie.
Mhm.
U ciebie też ten? U ciebie to jest... Yy... Ej, kto jest porąbany w sumie? Ze szkoły.
U mnie w klasie?
No.
Czy ze szkoły? Ze szkoły? Ogólnie z twojej <laughs> jest dużo porąbanych i u mnie też.
Oni! O nie! Pamiętasz tego Tomka? On jest porąbany, ale on nie chodzi do naszej klasy. On jest chyba w ósmej. No, on jest w ósmej.
Mm. A, no, no, no.
On z Rudym chodzi do klasy? Tym? Z tym rudzielcem?
Którym?
No z tym Rudym! Co do niego zawsze Rudy wołają.
A, z tym nie wiem w sumie. Ale dobra, nie obgadujemy, tylko dzisiaj mamy challenge.
Mhm. Ten film od dzisiaj nie jest normalny. Mamy chodzić cały, cały...
Trzymamy się za ręce.
Ciągle chodzimy za ręce w tym filmie.
Tak. I zobaczymy, jak ludzie będą to reagują.
I my cały czas chodzimy na ręce.
I nie zaczynamy od teraz, bo musimy złapać się dokładnie. No teraz, od teraz. Pokaż. Jesteśmy za ręce.
My w ogóle jesteśmy takimi koleżankami. A co najśmieszniejsze, to my na przykład jesteśmy w innym wieku, a często koleżanki są w ten, w, w tym samym wieku. Ej, ludzie, pomocy. Możesz podtrzymać, bo mnie łeb swędzi?
<laughs> Mnie też.
To się podrapiesz zaraz ty. <laughs> Pokazuje się, jaki masz łeb. Dla widzów. Beja, beja, beja.
Dobra, chodźmy. Gdzie idziemy?
What the fuck? Nie wiem. Do stodoły.
E, to chodźmy może tam.
Pamiętasz tą fagatą w szkole?
No, ym, one ciągle gadają o fagacie.
<laughs>
Ale dobra.
Na chwilę stopujemy. Okej, już zastopowałyśmy i już jesteśmy znowu. Jakieś typki szli, więc wiecie. Więc trochę problem z tym nagrywaniem przy ludziach. Tak, za bardzo. Ona mnie ciągnie! Ej!
O nie.
Ej! Możesz mi z czymś pomóc? Czemu mi tak ciągle włosy stoją? Dziwnie.
Prawie mi mucha wleciała do nosa.
Mi kiedyś do oka, oka wleciała.
Jesteśmy za ręce cały czas. Ała! Nie za... Uważaj na mój nadgarstek.
Ej, mo możesz na chwilę ten, bo włosy muszę poprawić, bo mi stoją? No,
Daj.
Czekaj.
I te challenge z kajdankami, jejku.
A my chodzi.
My nie mamy kajdanek.
A poza tym ludzie by wiedzieli, że dr- nagrywamy challenge, a my chcemy być też dziwne dla ludzi. W sumie może by myślą, że jesteśmy siostrami, ale to dziwne, że tak agresywnie się trzymamy, co nie? To jest dziwne. To jest dziwne dla ludzi. Bo nikt tak się nie trzyma tak, yy, że ciągle. O tak o. Tam jest to i to. Czyli zabawka, zabawka.
Ej, czemu idziemy ciągle w tą samą stronę?
Nie wiem. Hulajnoga to ja nie mogę. Wiecie, że jutro mamy dzień bez plecaka? Czyli będą pewnie wózki z Biedronki nosić do szkoły.
No.
Czekaj, zastopowałyśmy, bo jakaś typiara szła. Żeby nie nagrywać, by nie było zdziwieni, że my nagrywamy.
Znowu za ten zastopujesz. Teraz.
Bo co?
Bo tu mnóstwo ludzi na ławce. Stopuj.
Przyjdziemy sobie po prostu cicho. Bo nie jesteśmy pewne. Tam. Tam jest ta czarna z odrostami iks de. Czarna z odrostami.
Dobra. Ja ogólnie idę z plecakiem, bo ja płynę na rejs i ja muszę być z plecakiem.
Aha. Ja idę ze śmietnikiem.
Nie no, ale myślałam, że ty żartujesz, ty zaraz będziesz ze śmietnikiem.
No.
Nie no,
Bo ja mam śmietnik do papieru. Tam nic nie leży zgniłego. Spod biurka wezmę śmietnik, bo i tak tam nic nie wyrzucam.
nie no, nie gadaj, że ty bierzesz śmietnik. Muszę jutro być w szkole.
No, no musisz.
Nie no, będę.
Musisz, bo śmietnik biorę.
Muszę zobaczyć, co wy jutro weźmiecie.
Pewnie pudełko od pizzy będą brać u mnie w klasie. Bo brali już kiedyś.
Jeden trzy brali u mnie. A u ciebie?
O, też. Dobra, chwilę stopowałyśmy, bo ktoś tam przechodził. No dobra.
I znowu stop. Nie no, dobra, nie.
U nas w szkole takie debile, co nie? Często są. Jak to jest?
No, u mnie są geje.
O, u mnie też.
<laughs> Jest na przykład taki rudy chłopak, taki Szymon, a u ciebie kto?
<laughs>
Kto jest?
U mnie to jest taki Ukrainiec. I on tutaj z dziewczyną lata, tutaj z chłopakami gejuje. No nie wiem, o co mu chodzi. Nie mam pojęcia, o co chodzi. A może on jest bi?
A dobra, stopuj. Wracamy.
Ale gówno tu się dzieje. A w ogóle możecie wpaść na jej kanał Bananowa.
Nic tam nie jest nagrane, ale niedługo będzie.
Ech. Mhm.
Nie, że nie chce mi się i w ogóle. Po prostu słuchajcie, mamy szkołę i ja bym wolała, wiesz. Wiecie, no.
No, ja też mam, też mam problemy.
A w ogóle to ja mam nowe okulary, tak.
<laughs>
<laughs> Już dawno, ale no.
Pamiętacie, jak ja nagrywałam z moją siostrą backroomsy i miałam okulary?
Na Backroomsy nagrywaliście?
Jezu, no te garaże backroomsy.
No wiem, ale co wy nagrywałyście to?
On nie pamięta. A, ty nie widziałaś pewnie.
No nie.
Możecie wpaść na takiego shorta i są trzy części, jak łazimy po backroomsach.
A my jesteśmy jak siostry trochę.
Mhm. Ale mam swoją siostrę.
A ja nie.
Wiecie, pamiętacie tamtą moją siostrę?
<laughs> No, a ja mam też swoją, e, tylko że jedna, e, jedna niestety nie żyje. Moja rodzona siostra.
Mm.
A mam też cioteczną, ale ją traktuję jak rodzoną trochę.
No, no ma kuzynkę, no. Którą traktuję jak siostrę.
Ale nie możemy się często spotkać, bo ona na wsi mieszka.
No. My jesteśmy złączone teraz.
Cały czas.
<laughs> Bijemy widzów. Ej, znacie ten cringe'owy trend? Dziękuję ci, tato, że bijesz mnie szmatą.
O nie. <laughs> Ja go nie znam, ale skądś kojarzę, bo ja kiedyś jednego widziałam.
<laughs> A nie wiem, co ja mam z tymi włosami. Taki dzisiaj burdel mam już.
A ja mam normalne.
Nie no, często ja już mam burdel na tych włosach.
Pamiętasz, co, my, co ty dzisiaj mówiłaś mi w szkole? Że ten, że mam pomalowane rzęsy?
No.
A wiecie, że ja nie miałam pomalowane?
Mhm. Wiecie? Bo ja, ja wiem, że nie mama mi powiedziała. Ale wiedziałam, że nie masz, tylko tak wyglądałaś po prostu.
Teraz mam.
Ale wiedziałam, że nie masz. Bo kto się maluje do szkoły? Czy maluje rzęsy do szkoły? No oprócz tych ósmoklasistek, które się malują, nie wiem po co.
Ja patrzę moje rzęsy.
Czemu ósmoklasistki się malują? Nie mogą poczekać do pierwszej klasy liceum?
Ja to na przykład jeszcze pięćdziesiąt lat, zanim pójdę do tej pierwszej klasy liceum. Ile będę miała wtedy lat? piętnaście? szesnaście? Hmm, pogubiłam się już.
Jak idziesz do pierwszej? piętnaście.
Hmm, ja się pogubiłam, okej? Wait a moment. Dobra, no to stopowaliśmy na chwilę, ale nie, bo wydawało mi się, że... Nam się wydawało, że ktoś tam idzie, kto...
Mamo, dzisiaj w szkole jest wywiadówka.
W ogóle ludzie mnie wkurzają na przykład w prawdziwym życiu, bo oni mi dają lat tak ten, tak jedenaście na przykład, ym, z dwanaście.
A mi dają dziesięć i jedenaście.
Hmm. Na przykład te starsze, starsze piary z ósmej klasy myślą, że ja mam na przykład lat ten. One myślą, że ja na przykład mam dziesięć. Kiedyś ktoś mnie zapytał, czy ja mam dziesięć lat, no. Znaczy wtedy to było rok temu. Ale rok temu nie miałam dziesięciu lat. Bo nie mam jedenastu. Mam więcej. Kto mnie zna, to wie. Ale jak kto mnie nie zna, to mam trzynaście.
To nie ja.
Może jeszcze bekniesz?
<laughs> Nie będzie takiego cringe'u, coś ty.
<laughs> Moja siostra to by potrafiła.
Komu będę?
Jaki bebech.
Znaczy mój żołądek jakiś taki dźwięk wydał. Jakbym beknęła. On chyba chce, żeby, on chyba chce, żebym beknęła, serio.
B. Ja czasami muszę sobie włosy poprawiać. Bo mam taki burdel, ty widzicie, wy widzicie, jak mi włosy odstają tam?
No bo są długie, musisz ściąć dotąd. <laughs>
Na łyso najlepiej, wiesz?
No w sumie to tak.
Możesz mi nie rozwalać fryzury, proszę? Mam problem, bo tu mi nie powinny włosy odstawać. Ja nie wiem, co się dzieje z moimi włosami, na serio, pomóżcie mi. Wiecie, co mi się dzieje z włosami?
To są te same dziewczyny.
Wait a moment. Dobra, my już kończymy. My już kończymy, na razie. Już nie mamy ręki włączonej.
No już koniec challenge'u. Wiemy, że tak trochę krótko, ale słuchajcie, jest mnóstwo ludzi po prostu, a ja już, mi się czas skończył i ja muszę już wracać do domu.
Mhm. Będziemy dłuższe filmy na wakacje. A będziemy długie bardzo filmy w wakacje. Hmm.
Przed chwilą mama do mnie dzwoniła, no i wiecie.
Ja sobie mogę siedzieć do dwudziestej pierwszej, jak będę chciała.
Ja muszę się jeszcze pouczyć, bo jutro mnie pani z historii pyta.
Wiecie, ja jestem starsza, więc mogę siedzieć do dwudziestej pierwszej. Tylko o rok.
Nie o to chodzi, ja bym mogła chyba trochę dłużej, ale ja muszę się pouczyć do historii po prostu. Pani mnie pyta.
Hmm.
Więc pa!
No, nara!
Sorry.